Cześć, witam w kolejnym materiale. To znowu ja. Na wcześniejszych filmach rozmawialiśmy też o partii włoskiej, link w karcie. I generalnie dzisiaj mamy pewną kontynuację. Co zrobiliśmy? Podsumujmy sobie. Poszło E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, goniec C4, goniec C5 i w tej pozycji już wcześniej rozmawialiśmy o planie C3, D6, D4 i wtedy, jakieś w sumie pół roku temu już będzie, bo w trakcie turnieju kandydatów powiedziałem Wam, że kiedyś będziemy kontynuowali, co nie po ruchu D4, tylko co po na przykład D3 w tych pozycjach. Czyli co pójdzie po czymś takim, jeżeli biały będzie próbował się ustawiać spokojniej. I właśnie dzisiaj sobie na ten temat porozmawiamy. Ale żeby uprzedzić pytania, jest jeszcze w tej pozycji bardzo ważny gambit, który trzeba przerobić i jest to tak zwany gambit Evansa, ruch B4. W tej pozycji większość z Was pewnie myśli, że czarny musi zbić na B4, co nie jest prawdą. Można również zagrać ruch goniec E7, który ja polecam. Dlaczego? Bo wydaje mi się, że zawodnicy grający gambit Evansa chcą, żebyście zbili tego pionka, więc tego nie robimy, żeby zrobić na złość. Nie jest to obiektywnie najlepsze posunięcie komputerowo, ale też nie jest złe, więc moim zdaniem jak najbardziej sensowne. A wymusza na białym zrobienie coś z tym pionkiem B4. Teraz ma dość spory problem, no bo musi się zdecydować, czy idzie do przodu na B5, czy może jednak broni przez A3, a może jeszcze gra jakiś gambit w stylu D4, bardzo rzadka kontynuacja. Także są różne możliwości i my właśnie sobie zaraz je prześledzimy. Goniec E7, zacznijmy od B5, to wydaje mi się najbardziej konkretne. I konkret polega na tym, że gramy skoczek A5 i po skoczek bije E5 w tej pozycji, bijemy na C4 i gramy D5. Tyle trzeba pamiętać, że wybijamy hetmanem na D5 i że biały ma dość spore problemy. Pomimo tego, że ma pionka więcej przez chwilę, najprawdopodobniej go straci, musi go oddać na polu B5. No jeżeli będzie próbował grać coś w stylu skoczek A3, czy jedno, czy drugie, to czarny może wykorzystać ten motyw do zdobycia wieży, więc chyba korzystnie. A oprócz tego jest jeszcze możliwość zagrania hetman bije G2, co wcale nie jest takie złe, może się okazać nawet dokładniejsze, z uwagi na to, że po hetman G2 w tej pozycji wieża F1 jest jeszcze motyw goniec G4 albo goniec H3. Dajmy na to goniec G4 będzie lepsze, bo naciskam na tego hetmana i po ruchu F3 mam goniec H4 szach. Jak rozumiem, co zaraz kończy się matem, więc zobaczcie, bardzo <laughs> szybko można tę partię wygrać, jeżeli się przeciwnik pomyli. Po hetman bije D5 raczej skoczek E3 bym się spodziewał. Hetman bije B5, no i skoczek C3, żeby dalej rozwijać figurę, hetman C6. Zobaczcie, że nie ma gońca na F1, więc nie podstawiamy tych nieprzyjemnych związań. Krótka roszada, skoczek F6, no i moim zdaniem ta pozycja jest w okolicach równości. Ja bym wolał grać to czarnymi, nie wiem jak wy, to już kwestia gustu, ale para gońców plus fakt, że mam czystą strukturę, mnie satysfakcjonuje. Mała wada jest taka, że mam mniej pionków w centrum, bo biały ma jednego, a ja nie mam ani jednego. A to właściwie jedyny problem.
Raczej bym się nie przejmował. No to co, zamiast skoczek bije E5, można też zagrać goniec D3 albo goniec E2, to będzie przechodziło. Idea jest taka, że biały w koniec końców zagra wieża E1, my robimy krótką goniec F1 i powstaje tego typu sytuacja. Po ruchu D5, skoczek C3 i D4, moim zdaniem czarny stoi przyjemniej, ale komputer twierdzi, że po skoczek E2, hetman D6 jest taka drobna taktyka, którą biały może dostrzec, zagrać E5 i pozycja kończy się równą. Więc koniec końców znowu nic strasznego, moim zdaniem sprawiedliwie. Czarny ma pionka centralnego, wyżej postawionego w zamian za biały tego pionka na skrzydle i skoczek na A5 jest delikatnie poza grą, także coś za coś. To właściwie nam mówi, że B5 jest niegroźne. No skoro B5 jest niegroźne, to trzeba szukać czegoś innego, może D4. No ale konkret D4 spotyka się z ED i jedyne, co trzeba pamiętać czarnymi, to że po D6, B5 gracie skoczek A5 i po goniec D3 gracie bardzo ważne posunięcie C5. Jak znajdziecie C5, czy sobie będziecie pamiętać, to po B bije C6, skoczek bije C6. W tej pozycji my zwrócimy pionka na D4, ale w zamian za to wyczyścimy mocno pozycję. Skoczek BD2, skoczek B3, goniec B2, gramy D5. I po wybiciu wybijamy, po wybiciu gramy goniec G4 i właściwie tyle trzeba pamiętać. Zobaczmy, że czarny rozwinął wszystkie swoje figury, nic strasznego mu się nie dzieje i po prostu czeka na to, aż biały się pogodzi z faktem, że nic wielkiego nie ma. Wracając, D4 średnio dokładne. Co nam pozostało? Pozostało nam kombinowanie co po ruchu A3, prawda? To jest to, co jest istotne. No i po ruchu A3 my sobie zagramy skoczek F6, rozwijamy dalej figury i po ruchu D3 gramy D5, walczymy o centrum. Wybicie, wybicie, krótka roszada, krótka roszada. To, co jest istotne w tej pozycji, o czym warto pamiętać, to, że my koniec końców zagramy ruch skoczek B6. Dlaczego wybicie na E5 jest tu niedokładne? Myślę, że odpowiedź jest dość klarowna. Otóż chodzi o to, że koniec końców po wybiciu na E5, po goniec E5, tak myślę, będę mógł zagrać spokojnie skoczek bije C4 i po D bije C4. Pytanie, czy od razu bić na D1, czy nie. Myślę, że można. I po wieża D1 zagrać coś w stylu goniec E6. Raczej w tym kierunku bym szukał tego typu opcji. Ewentualnie już tak głębiej, wieża E8 z taką pułapeczką, goniec bije B4 też się może przytrafić. Na co trzeba uważać? No na to, że jak dokładnie to zrobię, po AB wieża E5 wciąż wieża D8 grozi, więc pewnie i tak koniec końców muszę zagrać goniec F5 albo goniec E6. Może nawet w tej pozycji szukałbym ruchu goniec G4 najpierw, żeby się jeszcze rozwinąć, co odzyskuje pół tempa przynajmniej na białym. Biały będzie musiał zagrać jakieś wieża E1 i teraz myśleć nad goniec F5 albo goniec E6. Znowu ciężko powiedzieć. To się mocno czyści po goniec C7 w tej pozycji. Wydaje mi się, że będzie goniec F6, coś w tym stylu. I na końcu spadnie na C2, ten pionek jest, to jest może delikatny problem u czarnego. Więc może trzeba być delikatnie dokładniejszym, czy jakieś wieżę F8 rzucić.
Więc ta pozycja jest dość skomplikowana. Naprawdę nie chcę wchodzić w szczegóły, bo moim zdaniem wartość edukacyjna jest niewielka, to znaczy małe szanse, że dostaniecie dokładnie tę pozycję. To, co warto sobie zapamiętać, że po prostu stoimy bez pioneczka, ale mamy w zamian za to parę gońców, co jest typowe. I jak zagramy ruchy w stylu goniec F5 i naciśniemy na pionka na C2, powiedzmy, że będzie chyba trochę szybciej. Po wybiciu na C7 spodziewałbym się, że po goniec F6 czarny tutaj będzie stał przyjemnie. Zobaczmy, że jak pójdzie wieża A2, które wydaje się praktycznie jedyne, to zajęcie linii C będzie bardzo typowe. Czy wieża AC8, czy wieża FC8. Jak wieża AC8, to będzie goniec D6, to pewnie zagram wieżę FC8 i po goniec D6, jak rozumiem, wieża bije C4. No i co? Koniec końców odbijemy pionka na C2, bo możemy się zdwoić po linii C. Goniec na F5 będzie naciskał, więc coś w tym stylu należałoby się spodziewać. Jeżeli nastąpi goniec C5, to będę grał przez B6 i wyrzucę gońca, więc to niewiele zmienia. Także przyjemna pozycja dla czarnego. Dobra, nie, moim zdaniem nieistotne i mało prawdopodobne. Dużo bardziej prawdopodobne, żeby ja zagrał goniec B3, się przestraszę tej idei i gramy po prostu A5. No i co? Zadanie dla Was, jeżeli pójdzie B5, co byście zrobili? Dajcie sobie chwilę. Możecie nawet zatrzymać film. Trzeba grać do przodu oczywiście, jak się da. Wisi pionek na E5 troszeczkę, więc trzeba zagrać ruch skoczek D4. I teraz konkret opiera się na tym, że jak pójdzie skoczek bije E5, to zauważcie, że po pierwsze wisi pionek na B5, a po drugie ważniejsze, mogę zagrać najpierw bicie na B3, CB, i teraz wrzucić hetmana na D5. Centralizacja i nacisk na wszystkie możliwe potencjalne słabości białego. Także pozycja <laughs> bardzo przyjemna, cały czas para gońców i znowu tego samego typu możliwości. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, to odsyłam oczywiście do opisu, tam są notatki, wszystko, co istotne. Zachęcam się zapoznać, czy zachęcam sprawdzić. Czyli co, ruch A3 odpada, ruch D4 odpada, ruch B5 odpada, czyli cały gambit Evansa odpada, przynajmniej w sensie obiektywnym, nie daje szans na przewagę białemu. Co nam zostało? Zostało nam C3, D4, to przypominam Wam, że po D4 będzie goniec B6 i mamy tę klasyczną ideę jak w poprzednich notatkach. Jeżeli pójdzie nie C3, tylko na przykład najpierw krótka roszada, to gramy D6 i teraz uwaga, tak naprawdę jesteśmy w punkcie kulminacyjnym naszych notatek, naszych idei. O co chodzi? Jeżeli biały będzie grał przez ruch C3, to tak po cichu powiem, że jest szansa, żeby przejść do podobnych wariantów, które są właśnie w tej karcie, czyli do wariantów co na to Hikaru. Zwróćcie na to uwagę. To powiedzmy nie jest super istotne, tutaj też w opisie notatki możecie sobie zajrzeć dokładnie, co po ruchu goniec G4 może nastąpić. To jest takie drobne rozszerzenie.
Natomiast to, co jest istotne, to główny wariant, czyli ruch D3. Biały może zagrać to spokojnie, może zagrać normalną włoską i po ruchu D6 zagrać tutaj przez C3 albo skoczek BD2. Zacznijmy od ruchu skoczek BD2, po którym ja proponuję jedną z dwóch opcji. Pierwsza to H6, która jest bardziej zgodna z naszymi planami, a druga bardziej przygodowa to ruch hetman F6. Bo ogólnie to, co warto wiedzieć w tej pozycji, to że nasz plan to będzie zagrać H6, po C3 skoczek G7, po jakimś B4 goniec B6, po A4 A6 i po krótkiej roszadzie, krótka roszada, goniec A2. Tutaj trzeba być dokładnym, zagrać goniec A7, ale to mówię bardziej szczegóły. Chodzi o plan. Gramy skoczkiem na E7 po to, żeby zrobić miejsce pionkowi F. I ten pionek koniec końców będzie chciał dojść do ruchu F5, więc gramy król H8, żeby zejść z przekątnej. I nasz plan to w następnym ruchu albo zagrać skoczek G6, skoczek F4, albo zagrać od razu F5 i się po prostu nawalać po tej linii F. Koniec końców jest to bardzo intrygująca idea. Pierwszy raz zobaczyłem to w partii Richarda Rapporta, czy Richarda Rapporta, jak tam kto woli. Richie zagrał tę ideę z Wesleyem So bodajże. Nie przypomnę sobie, ile lat temu to było, domyślam się, że około 5, bo czas szybko leci. No i ogólnie paru moich uczniów też grało ten plan przy okazji, raczej z dość dobrymi rezultatami, więc serdecznie polecam. Plan jest prosty, chcemy dojść do F5, otworzyć linię F i atakować na króla. To naprawdę nie trzeba wiele. I ogólnie mamy też dzięki temu więcej pionków w centrum. Zauważmy, że jak pójdzie jakieś głupie wieża B1, cokolwiek, po F5, po wybiciu, jeżeli uda nam się zbić skoczkiem, popatrzmy, mamy jednego pionka więcej w centrum, czyli łatwiej zagrać D5, E5 i E4 nawet i się tam władować po tym centrum. Przy okazji na skrzydle królewskim również można próbować, więc to jest bardzo przyjemna idea. Co nam pozostało? No, chciałem Wam też pokazać, że oprócz ruchu H6, który jest bardziej programowy, żeby nie było skoczek G5, jest również idea hetman F6 w tej konkretnej pozycji. I ona jest świetna, turbo ciekawa, no ale trochę niezwiązana z tym naszym ogólnym planem, więc dlatego wrzucam to jako dodatkową opcję, ruch G5. No i co? Zaskoczeni, to bardzo nowoczesne podejście. Krótka roszada, G4, jak konie 1 to H5. Co jest istotne, ruchy w stylu H3 na starcie powinny zostać odrzucone przez białego, z uwagi na to, że jak zagram H5, to w sumie nie można już zrobić krótkiej roszady. To właściwie wyłącza nam tę możliwość, bo to automatycznie doprowadza do tego, że czarny gra ruch G4 i ten atak leci sam. Czyli niezbyt komfortowa sytuacja u białego. Biały będzie musiał stać bez roszady i ciągle mu grozi G4, więc w sumie ciężko coś zaproponować takiego prostego. Być może skoczek F1, nacisnąć na pionka G5 i liczyć na to, że ta pozycja będzie grywalna, ale moim zdaniem nie jest prosta i tu biały będzie się musiał trochę potłumaczyć w sensie obiektywnym, co tutaj zagrać, jak się bronić. Skoczek H2 na przykład mnie tu średnio przekonuje. Okej, niby bronię, ale z drugiej strony takie nieprzekonujące, po prostu nie wiem, cofnę sobie tego gońca na D7 i dalej nie ma planu, ciągle nie można zrobić krótkiej roszady, a pójście w długą też będzie, wydaje mi się przynajmniej, niezbyt proste i niezbyt rozsądne, więc koniec końców pozycja z praktycznego punktu widzenia bardzo niebezpieczna. Dobra, więc to jest plan, a raczej nie H3, myślę, że krótka roszada, G4, skoczek E1, H5 i ogólnie plan prosty, gramy A5. Jaka jest różnica między A6 i A5, na co należy zwrócić uwagę? Czasem gramy A6, czasem gramy A5. A6 gramy częściej wtedy, kiedy ruch B5 jest groźniejszy, co za tym idzie, jakby nie możemy cofnąć skoczka na E7, czyli jakbyśmy sobie spojrzeli na tę wcześniejszą pozycję z ruchem H6, czyli tutaj, to zobaczmy, że ogólnie w tej pozycji gramy A6, ale to z uwagi na to, że jak nastąpi B5, to mamy taktykę AB i nie ma AB. No bo bijemy na A1 i to jest cała ta puenta, że wtedy ruch A6 ma więcej sensu. Natomiast, no bo nie mamy jak skoczka cofnąć z C6, nie? Na E7, musielibyśmy go dawać na B8. To jest jakaś taka mała wskazówka, kiedy A6, kiedy A5. To nie jest takie proste, żeby też było jasne. Wiadomo, że na pewno się zdarzy jakaś sytuacja, gdzie będziecie musieli zagrać akurat tak, a nie inaczej, ale właśnie należy kumać te drobne niuanse. Także wracając, mamy tę pozycję, jest B4, goniec B6, A4 i gramy A5. Czyli już teraz wiemy, że w tej sytuacji ruch A6 jest nam trochę zbędny, bo B5 już tak bardzo nie grozi, bo mogę cofnąć skoczka na E7, wjechać na G6 i kontynuować atak. Także to są te plusy grania tej pozycji, że skoczek stoi na G8. Czyli mogę zagrać A5, no jak nastąpi B5, tak jak mówiłem, skoczek E7, no i po prostu jazda, a jeżeli będzie goniec B5, które jest pewnie dokładniejsze, to gramy AB, skoczek C4, moim zdaniem do wymyślenia przy desce, goniec A7, CB, król F8. No i taka sobie prosta pozycja, nie? Komputer ocenia ją jako tam plus 0,2, cokolwiek miałoby to znaczyć. Zaletą białego jest to, że ma pionki B i A, które idą do hetmana. Wadą jest to, że nie ma pary gońców, a para gońców czarnego będzie atakowała na białego króla. Ja wolałbym z praktycznego punktu widzenia grać to czarnymi, no ale to mówię, kwestia znowu gustu. Nie jest to jednoznaczne. Więc to jest pozycja, która może powstać. Moim zdaniem jakby szanse są obosieczne, obustronne. Wróćmy do pozycji wyjściowej i wreszcie przechodzimy do głównego wariantu, który nas interesuje, czyli C3.
H6. Jeżeli pójdzie D4, to mamy zaletę taką, że zyskaliśmy tempo w porównaniu do tego wariantu Hikaru. Uwaga, gramy goniec G4. I teraz H6 zagraliśmy za darmo, a biały zagrał na raty D3, D4, więc dalej nie będziemy tego analizować. A to, co jest takie normalne, to spokojna, krótka roszada, goniec B6, tutaj o tym warto pamiętać, że generalnie łączymy z ruchem C3 ruch goniec B6. To w różnych kolejnościach się przydaje. Skoczek BD2, skoczek G7, goniec B3, krótka roszada. I teraz tak, jeżeli biały będzie grał naturalnie, tak jak zwykle to robi, wieża E1, gramy król H8, skoczek F1, gramy F5, wykrzyknik i po EF goniec F5 i uwaga, okazuje się, że po raz kolejny mamy pionki E i D, które są w środku, mamy ich więcej, więc tak naprawdę to czarny gra tutaj o przewagę, nie biały. To czarny jest tutaj tą stroną przeważającą, więc można bardzo szybko w ciągu 10, 11, 12 ruchów dostać ogromną przewagę czarnymi i przede wszystkim bardziej praktyczną pozycję. Goniec na B6, pięknie, wieża pięknie, goniec robi swoje. Każda z figur ma swoją funkcję i naprawdę ta pozycja jest bardzo przyjemna do gry dla czarnego. Ja serdecznie ją polecam. To, co obiektywnie jest najlepsze moim zdaniem dla białego, to granie skoczek C4, skoczek G6, A4, wymuszanie ruchu A5 i teraz uwaga, hetman F6, moim zdaniem trudny ruch do wymyślenia normalnie przy szachownicy, ale na większej głębi robi się bardzo ciekawy. Alternatywą jest granie skoczek A5, którego nie umieściłem w notatkach. Umieściłem ten ruch w notatkach dla swoich uczniów kilka lat temu, ale chciałem Wam pokazać, jak wygląda przygotowanie w XXI wieku przy użyciu komputerów. Hetman F6 i okazuje się, że wszystko się trzyma. Jeżeli nastąpi najlepsze goniec A2, to gramy goniec E6, gramy goniec C4, gramy skoczek A5 i gramy skoczek C6. No i moim zdaniem ta pozycja jest w okolicach równości. Komputer twierdzi, że biały ma delikatną przewagę na większej głębi i tam próbuje się doszukać tego, że ma parę gońców i dlatego ma plusy, ale moim zdaniem to nie jest wystarczające do tego, żeby myśleć o przewadze. Może się nie znam, ale tak mi się wydaje. Więc koniec końców ta pozycja nie jest przerażająca, a to, co pewnie Wam zagrają ludzie, to zagrają A5, bo zauważyłem, że po goniec C5 jest goniec A4, naciskają teraz na skoczka i grozi ruch B4, zdobycie gońca. No i co? To wygląda niebezpiecznie, ale my się nie przejmujemy, mamy pozycję dobrze przeanalizowaną, goniec G4 gramy. I po ruchu B4, które się chyba najbardziej nam rzuca, gramy skoczek H4, tu dałbym nawet wykrzyknik, skoczek D2 i uwaga, ciach, ciach i ciach. No i się okazuje, że to jest po prostu remis. Po goniec, czyli król H1 najpierw jest dokładniejszy, ale ogólnie po ruchach w stylu goniec C2 po prostu wybijamy na F3 i są duże kłopoty.
Grozi to, że wybijemy do spodu. Tak, ciach, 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 goniec F3 i później grozi hetman G6, hetman G2 mat. Więc dlatego biały gra król H1 i my musimy znaleźć ruch B5. Jeżeli pamiętacie posunięcie B5, to jesteście uratowani. Ogólnie chodzi w tym o to, że jeżeli teraz nastąpi A bije B6, to to właściwie robi ogromne problemy czarnemu, <laughs> że czarnemu, białemu, bo gram AB6 i jest problem na tym związaniu. On jest dość poważny, no bo się okazuje, że teraz będzie groził B5 tak po prostu. No i jeżeli biały zagra z gońca na B2, to ja mogę się pozbyć skoczka na F3. Najpewniej tym z D, żeby nie było bicia na D4 jakkolwiek, żadnego wtrącenia. Tak, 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 no i proszę bardzo, ciach. A jeżeli pójdzie GF, no to ta pozycja też jest bardzo podejrzana. Poskoczek F3, wieża G1. No nie wiem jak wy, ja bym wolał grać to czarnymi, pewnie po jakimś posunięciu w stylu H5, że bronię jeszcze tego gońca i grożę, że gdzieś odskoczę, czy tu, czy tu. Będzie z tym problem. Dlaczego nie zbiłem na G1? Ktoś się może zapytać. Myślę, że da się zauważyć, że ruch hetman G4 jeszcze łapie tego skoczka. Na ile jest to dobre, to znowu kwestia mocno wątpliwa, bo to jeszcze chyba B5 jest, to też może być wzięte pod uwagę. No ale ja bym pewnie zagrał ruch H5 w partii, jak mam być szczery. Może niedokładnie, ciężko powiedzieć. To musicie sobie trochę głębiej poanalizować. Znowu notatki w opisie, zachęcam sobie na Lichessie popatrzeć. Ale to nie ma znaczenia. Moim zdaniem po ruchu B5 ktoś wam, ten ktoś, czyli wasz przeciwnik, cofnie na gońca na C2. Dostaje bicie na C2, hetman C2, bicie na F3, bicie na F3, goniec F3, skoczek F3, hetman F3, no i kończy się to takim prostym remisem. Powtarzamy hetman G4, hetman F3 i to by było na tyle, jeżeli chodzi o całą linię. Czyli zobaczcie, wariant, który by się wydawał najbardziej logiczny, kończy się forsownym remisem i to jeszcze po waszym ataku, po ofierze figury, jeszcze no, trochę napsujecie krwi przeciwnikowi, biorąc ten remis czarnymi, który chyba nie jest aż taki straszny. Więc reasumując, idea Richiego Rapporta, tak to roboczo nazwę, czyli skoczek G7, żeby zrobić miejsce dla pionka F, później król H8, jest bardzo intrygującą ideą i warto się wyposażyć w ten plan, nawet jak będziecie grać to czarnymi w różnych ideach. Przykład. Levon Aronian grał też przez skoczek F6 i o ile dobrze pamiętam, grał szybko D6, może nie w tej pozycji, bo jeszcze będzie skoczek G5, ale ogólnie, no dajmy na to powiedzmy pierwsze H6, krótka roszada D6 i po takim klasycznym ustawieniu się grał goniec E7, grał sobie krótką roszadę i to, co bardzo mi zaimponowało, że w tych pozycjach grywał ruch król H8 i następnie grał skoczek G8, po czym grał ruch F5. Więc nawet w tych wersjach można próbować to grać, co tylko dowodzi, że ta idea jest naprawdę intrygująca.
że można w ten sposób kombinować. Więc bierzcie pod uwagę samą ideę dojścia do ruchu F5, tylko że właśnie w tej wersji ze skoczek G7 wydaje mi się, że czarny mniej temp traci na całym planie, nie musi iść na F6 i nim wracać. Wiadomo, są jakieś drobne wady tego ustawienia, no ale wydaje mi się, że aspekt zaskoczenia i oprócz tego ten obiektywny w sumie chyba też jest po stronie skoczek G7, goniec C5 i tej cofce. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście zachęcam do komentowania. Łapeczki w górę, subskrypcje też są mile widziane. To by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć, cześć.